A w dzisiejszym materiale wracamy do MPM-a. I będzie to bardzo ciekawy odcinek. Czołóweczka i prujemy. A dlaczego ciekawy? No, to wszystko, co do tej pory opowiadałem. To możemy w zasadzie wyrzucić do kosza. Jak tu jeden z moich widzów zauważył, z MPM-em to jest tak jak z promocjami w Lidlu. No nigdy nie wiesz, na co trafisz. I rzeczywiście w ostatnich dniach znowu zmieniłem ustawienia i zacząłem palić jak zwykle samymi trotami. Słuchajcie, ciekawa sprawa. Ciekawa sprawa, co się okazało? Naprawdę rewelacyjnie pali na trotach. Na samych trotach. Bez drewna. No to spróbuję ustawić dzisiaj z tej strony. Na samych trotach. I już ładujemy te troty od nowa. Myślę sobie, zrobię taki eksperyment. Właśnie wsypię samych trotów, bez drewna. Bez dodatku drewna. I co się okazało? No, zadziałało. I jest teraz tak. Nawet tą blachę, którą Wam kiedyś pokazywałem, tej blachy tu nie ma. Blachy nie ma, bo blacha jest niepotrzebna.
Myślałem, że ta blacha będzie potrzebna, ale jednak nie. Nic z tych rzeczy. Nie trzeba palnika zmieniać, zmniejszać. No, tylko już jak zwykle tradycyjnie trzeba palniki odgrzewać i jaramy. Chodźcie ze mną do kociołka. I dosłownie wkładam tyle drewna, żeby przy zasypywaniu trotów do pełna nie zasypać sobie palników. O, to jest wszystko. To jest całe drewno na jeden wkład. I sypię troty do pełna. Tylko trzeba sobie wsypać troszkę i odczekać, żeby on tam się, żeby się rozpalił. Żeby sobie nie zasypać palników. A jak już jest tak przygotowane, tak jak teraz, o spójrzcie, już są palniki zasypane, a działa. A hula, to słychać. I do pełna.
No oczywiście też nastąpiła zmiana w ustawieniach. Powietrza pierwotnego jest tak, klapka uchylona jest na jakieś 2 cm, co się przekłada na ustawienie. Już Wam pokazuję. Pompa. To jest na czwóreczce. To jest na czwóreczce. Przepraszam, widzicie tutaj temperaturę taką. Tak. Muszę dograć po prostu materiału, ponieważ wcisnąłem sobie pauzę i nic nie nagrałem. Dlatego stąd się bierze, że jakaś zmiana temperatury. Słuchajcie, ustawienia wróciłem do takiego. Po prostu odkręciłem te wszystkie klapki. No jest tam na przestrzał, druga strona tak samo też jest odkręcona. Odkręcona czy nie? Odkręcona, tak jest. I drugi. O, tam nawet płomień się pojawia. Dlaczego tak zmieniłem? Zmieniłem z tego względu, że po prostu puszczał dyma. I no, trzeba było tam więcej powietrza dołożyć. Już tak, pompa się włączyła, czyli mamy 70 stopni już teraz, tak, mamy 70 stopni. <clears throat> Temperatura na czopuchu 150, zobaczymy, czy pójdzie wyżej, czy nie pójdzie. To w zasadzie minęło jakieś pół godziny od rozpalenia i tak to pali. Powiem wam, że no, jestem trochę w szoku z tego wszystkiego, że on po prostu chce palić na trotach. Ktoś powie tak, no dużo pitolenia, bo to troty trzeba sypać, co chwilę trzeba sypać i tak dalej. Tak, zgadza się. Macie rację. Co 3-4 godziny trzeba go zasypać, ale tak jak jest teraz, przy takich temperaturach, czyli minus 1, minus 5, plus 5, no taki przełom zera, Wczoraj na przykład paliłem w nim, zapaliłem 3 razy wsypałem tych trotów. No, za trzecim razem to tak okazało się, że no pewnie już można było sobie odpuścić. Przy takich temperaturach widzę, że 2 zasypy będzie po prostu dość. Czy to jest skomplikowane, czy to nie jest skomplikowane? Bo przyznam się, że już rozmyślałem o różnych rzeczach. Myślałem o jakiejś peleciarce, o brykieciarce i tak, i tak. Co z tymi trotami zrobić, żeby po prostu, żeby ich, no po prostu, żeby ich ubić razem, żeby tego było więcej na jeden zasyp. Ale z tego wszystkiego doszedłem, że no i dodatkowy koszt zakupu takich maszyn i potem jeszcze, trzeba poświęcić czas, żeby to zbrykietować czy speletować. Do tego jeszcze trzeba użyć jakiejś tam energii i no wiecie, rozumiecie, no chodziło o to, żeby to stworzyć jak najprościej, jak najtaniej, jak najmniej obsługowo, żeby to było jak najprostsze w tym wszystkim. I właśnie dążyłem do tej prostoty i myślę, że doszedłem do tego, że no, że pewnie się udało, pewnie jest ok. Tylko trzeba było pokombinować właśnie z tymi powietrzami, z tymi ustawieniami. No cóż jeszcze, no nic, pewnie materiał kończyć. <clears throat> Tak jak widzicie, temperatura, <coughs> przepraszam, temperatura nawet troszkę już spadła w dół, 140. Zobaczę, co będzie dalej. Nie wiem, nic wam nie powiem. Za 2 godziny wam coś powiem więcej. Czy tu nastąpiła jakaś zmiana, czy nie nastąpiła. Palić się. Pali się bardzo dobrze. O, teraz się już rozpaliło naprawdę, naprawdę dobrze. Już wam powiem, czy są palniki ciepłe. Palniki jeszcze nie są strasznie bardzo rozgrzane do czerwoności, ale już na tyle dobrze, że pali tak, jak palić powinien. Chodźmy jeszcze na temperaturę, sobie rzucimy okiem. No to i cóż, no nic, no pewnie będzie. Pompa poszła. To pewnie jeszcze za 2 godzinki się zobaczymy, jak to się wszystko wypali. Pokażę wam do wewnątrz, do komory spalania, jak to tam wygląda, jak to się upali, jak do końca są spalone te troty. W takim razie do zobaczenia za jakieś 2 godziny.
No, bo jeszcze zapomniałbym o najważniejszym, jakiego dyma puszcza. No, jak widzicie, nie puszcza dyma w ogóle. Nic a nic. Cisza. 2 godziny od rozpalenia. Tak jak widzicie, temperatura już jest słuszna, ale temperatura czopucha jest taka. Ha, ha, ha. A ja mówiłem, że jest 150 do 170, a tu jest zaledwie tylko 130 stopni. No, powiem Wam, że osiągi są świetne. Osiągi są świetne. Palnik. Palnik już rozgrzany do słusznej czerwoności. Tak nie do końca widać, ale one są czerwoniutkie. No i pali się delikatnie. No i pali się bardzo dobrze. Wymiennik już idzie w górę, aczkolwiek cały czas jest włączona pompa. No więc jeżeli jest cały czas włączona pompa, a bufor się ładuje, to znaczy, że musi tej energii produkować dużo. Jeszcze szybki rzut. Taka temperatura. A w dzisiejszym materiale to już wszystko. Jeżeli coś ciekawego odkryję jeszcze w tym MPM-ie, na pewno, na pewno dam Wam znać. A myślę, że to jeszcze nie wszystko, co o nim wiem. Dziękuję za subiki, dziękuję za komentarze, dziękuję za telefony, pozdrawiam. Do zobaczenia w następnym materiale.